Let it go, let it go. Can't hold it back anymore. Let it go, let it go. Turn my back and slam the door.
Cześć!
A ucięłaś moją kamerkę?
Tak. No już nagrywam!
Okej, to hej.
Ciebie nic, a nic nie widać, ciesz się! Ty mnie nagrywasz? Tylko ja.
Ty.
No, to cześć. Witajcie.
Hejo.
Witajcie, mili państwo. Tak, czwarty, nie, trzeci, tak? Trzeci odcinek.
Nie, tam nie schodź na dół, bo ja dedłam.
A co ja niby ma robię? Zuza, tak głupia nie jestem. Sorry. Okay. Yo. Żyję? Żyję.
Trzeba chyba zejść z tego. O, no dobra. Do góry. Wszyscy tu. Ona tu też pewnie da kowadło, zgadłam? No hehe. Jaka filozofia moja jest po prostu bezbłędna. Jeszcze jedna kobieta. No, skąd ja zgadłam? Czyżby jestem filozofem?
Nie, bo ja umiem zgadnąć, kto co napisze.
Nie jestem tej schodzę.
A mnie te myszki już wkurzają. Znaczy nie ty!
Nie szamanowie.
A mnie te niektóre myszki. Bo...
Daj jeszcze jedno kowadło.
Ja?
Nie, ona.
Ja to sobie z tym poziomem bym inaczej poradziła.
Ja bym zrobiła tak, żebym uruchomiła. Żeby były w stałym miejscu. Jejku!
Szamnob?
Boże, żal! Przepraszam, jeśli ty to oglądasz, to powiem ci tak. Tego tak się nie robi.
Ja to na twoim miejscu, kochaniutka, bym zrobiła zupełnie inaczej, szczerze.
No właśnie. Cena myszkę! Niech już też. No tak, tu. Szaman!
Szaman, tak!
30 sekund dajesz!
Kto?
Nie, nie, to szaman, szaman.
Szamie nobie dajesz ruchy.
No nie schodzę tam.
A ja spadłam. Fajne włosy.
Ona ma 35 level i nie umie.
Naciśnij szaman nop.
Czemu ja?
Bo ja nie mogę, bo ja stoję w miejscu. Wiedziałam. Wiedziałam.
O Jezus.
Przepraszam. Jestem przygnieciona kowadłem, ratunku.
Ale żyjesz, ciesz się.
Jeszcze.
No właśnie, Zuza, jeszcze.
Już nie.
A ja żyję.
Już nie.
No? Do której możesz być? Chła. Żyjesz?
No. Chyba.
Ja spadłam. Wiesz, że do tego poziomu szaman nie byłby potrzebny?
No brawo. I to tam nadepnie.
Co?
Jakby coś tam nadepnął, to by było lepiej.
To by było lepiej. To by było lepiej.
Podejdźcie, no szaman nawet nie...
Szaman nawet nie umie. Czekaj, ja idę w umiejętności, bo minutę będzie się jeszcze tu bawić. Mam jeden punkt, tak? To se kupię. Ha!
Hello, pan jest szaman, mógłby nam pan pomóc? A pan zginął.
O, i stąd!
Szaman! Szaman! W ostatniej sekundzie!
Tam, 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 tam.
Mam 101 serek.
Gdzie ja jestem? Zginęłam. Bo za dużo myszek było i nie zauważyłam. Czekaj, o której zaczęłyśmy? 5 minut.
A ja dzisiaj nie nagrywam.
5 minut. 55 zaczęłyśmy. Czekaj, przyniosę. Żeby oni nie widzieli. Ha! Nie, no i tak będą... O, tutaj nie będą widzieć. Chłe, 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 chłe. Nie widzą. Ha, nie widzą. Dobra.
No.
5 minut nagrywamy. Znaczy, tutaj będzie, ale ja sobie tak będę.
Będzie dzisiaj muszę robić krótko.
Co?
To dzisiaj być krótko.
Ale co, odcinek?
Nie, ja.
A. Dzisiaj krótki odcinek będzie. Dość tyci. Hehe. Zuza, musisz iść tam! Tam do tego lodowego czegoś, wiesz.
Słyszysz, myszko?
Wiem.
No.
Jestem sobie nie dam rady.
Dasz radę, dasz radę. Chłe, chłe, chłe.
Pomocy, no. Jeszcze szamana nie ma.
Zejdzie. Ty schodzisz na dół. O.
Ojej, zrobię to tak.
Nie, będziesz na górze, dam ci. Chociaż w lewym górnym logu. W lewym górnym rogu. No. Wysłowić się nie umiałam. Tam, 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 tam. No dobrze.
Mogę jeszcze przejść!
Uhu. <laughs>
Nie.
Zginęłaś. Przybij piątkę.
Nie.
Tak. Ach.
Musi bić. Pijany wiewiór i super herkowska.
Ładna. O, jaka ona ładna. Ładna. Myszka związkowiec. Superheroska. No, mądra superheroska. No, już trochę mądrzej. Tak, zwalają myszkę. Zuza, uważaj. No.
Teraz to jeszcze życie. Brawo!
No, mądra myszka, no naprawdę.
Poczekaj, lecisz stamtąd, tam.
Żyjesz?
Zuzka, umiesz się tak spinać, zobacz.
Jak? Nie, nie, właśnie nie umiem. Taki jest we mnie minus.
Czy on zginął?
Nie, żyjesz. A, szam? Zium.
Szaman!
No, ja też. 8 minut nagrywamy. 50 zaczęłyśmy. Kichasz? Ej, kichasz?
No to jest fajny poziom.
Uwielbiam ten Co za szamnob! Smacznego. Spadłam.
Ale piję.
A ja spadłam. Będę zaraz kolację jeść.
To masz fajnie. Ja mi coś zjadłam.
Co mnie możesz?
Bo mi nie dali.
To sobie zrób. Zrób se. Chyba masz rączki, prawda?
Wcześniej jadłam pizzę. Się nie opłaca.
Super.
Tak? Zaraz przyjdę.
Spoko.
To dostanę ten makaron!
Dostaniesz! Tak, Zuza poszła. Ja sobie tu posiedzę z wami. Kolejny szam, który nie umiem.
Zrobi mi makaron.
Co?
Zrobi mi makaron.
Gratuluję, a ja sobie kanapki będę robiła pewnie. A żyję, żyję, haha, żyję.
A taki. Nie no, po prostu jesteś niższa.
Ona ducha dała, więc wiesz. 10 minut. Dzisiaj krótki będzie naprawdę.
Czemu?
15 minut, 20 może być. Prawda?
Mhm. Dobra, ty tam graj jeszcze coś, sekundę, ja coś szukam.
Dobra. Juhu!
Jestem. Halo?
No.
No dobra.
Fajny poziom, tylko szam musi być dobry.
Tylko... No właśnie.
Szam musi być dobry, oj dobry.
Nie, to ja bym tam zrobiła deskę.
Co?
Ja bym tam zrobiła deskę.
Też bym. Też właśnie.
Ja bym tam mogła skoczyć.
Bo są bańki, prawda?
No, kocham bańki. Nie no, dobra.
Chociaż coś zrobiła, prawda?
Może... No weź, no, bańki.
No, przed chwilą mówiłaś, że jej kochasz.
A teraz nie.
Selek.
Jaka jestem na górze?
Co?
Jaka dziewczyna jestem na górze?
Nie wiem.
Jestem u ciebie opóźniona. Żeby szybciej.
Czy ja wiem, czy opóźniona?
2 sekundy.
Nie, u mnie... A, dobra, myślałam, że spadłaś.
Nie, ja? No co ty?
A, Boże, nie mogę wejść.
Możesz nam pomógł ten szaman?
<laughs> Choć trochę, prawda? A ja tam wejść nie mogę. Przez ten... O Jezus, przez ten lód.
Ale ja mogę? Przez ten lód.
No przez ten lód, naprawdę. O, jest, weszłam. Ha, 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 ha. O.
Prawie weszła.
Trzecia!
O, gratuluję, trzecia.
Tak. Czekaj. Czekaj, muszę zobaczyć, gdzie ja mam mikrofon w tym laptopie. Tu? Tu?
Uuu.
Nie, tu. Tu? O, znalazłam mikrofon w tym laptopie.
Nie wiem, nie znam tego poziomu.
Spadłam!
Mam ser! O, wow.
Co?
Przynajmniej mam ser. No biegnij, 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 biegnij. Pierwsza! Nie druga. Teraz będę szamanem. Ja mu wziąłem ten ser. Kupię sobie coś zaraz.
Ja mam dopiero 29 punktów. Zuza, nic u ciebie nie widzę.
Fajnie.
Fajnie. Wiesz ty co? Mam plakat Kamila Bednarka w pokoju.
Sweet.
Idę mi Lovato.
A faktycznie nic nie widzisz.
Ha? Ha?
Lepiej?
Tak, zdecydowanie.
A, jestem szamanem!
Zuza, spadłam przez... Myślę...
Ja przecież się w ogóle nie ruszyłam.
Wiesz, że powinnam się odrodzić u ciebie?
Mogę ci dać ser, ale też.
Powinnam się w tym momencie odrodzić. Żyję.
O, ja się odrodziłam.
Tak, czekaj. Mam dodatkowy czas 1. Duży ser mam 4 na 5. Wiesz, wszystkiego jest po 5 na 5, prawda? Więc tak, sprinter mam 4 na 5, czyścioch 5 na 5, opornista 1 na 1.
Paulinka jest twoim towarzyszem, tak? Dobra, to ja idę pierwsza. Paulinka, ja idę do... Ty idziesz do góry. Paulinka do góry. No, do góry. Do góry!
Tutaj chyba ja muszę iść, prawda? Ja jakoś nie mogę tam trafić.
Paulinka! Paulina do dołu! Ty do dołu, ja do góry. No. No wchodź tam. No wchodź tam, idiotko. Jejku. Do góry. No tak. No.
Hu, moja jest jakaś normalna jeszcze w miarę.
Ja do góry.
Moja jest jeszcze jakaś w miarę normalna.
Ty do dołu.
No skocz tam, skocz tam.
Ty do dołu. Ja do góry, ty do dołu, idiota. No przepraszam, ale ja nie wytrzymam. No ja do góry, ty do dołu. Proszę bardzo. No. Ja wolałabym, żebyś zginęła już. Ja do góry, ty do dołu. Przecież ci napisałam. Ja do góry, ty do dołu. Ja do góry, ty do dołu. Ja do góry, ty do dołu. Tak, dobrze. Dobrze, dobrze, biegniesz, biegniesz, biegniesz. Biegniesz, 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 biegniesz. Dobrze, o to chodzi.
No dajesz, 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 dajesz. Daj ta jej ducha tam.
Nie, nie zdążę. Bosko. Ale przynajmniej nie musiałam z nią wytrzymać, tak?
Ty gdzie jestem? O, jestem, dobra.
Ja zginęłam.
Co?
Ja zginęłam. Bosko.
Czekaj, bo... O, zginęłam.
Ja w tej wodzie.
No ja też! Przybij!
Musicie wejść do wody.
Zuza, przybij. Też zginęłam w wodzie. Ej! No. Jaka ta myszka słodka. Ale ten poziom słodki. Fire, tire.
Jesteś zaraz szamanem?
O fuck.
Przepraszam za katar.
Tak. 17 minut, 20. Dobra, jeszcze 3 minuty mamy.
Ta mysz wchodzi w tę ziemię.
Ta myszka kradnie króliczkowi marchewki.
Oj, niedobra.
No. Dobra.
Okej. Okay. Odrobiłam.
Czekaj, jak będzie minuta, to
To też polski odrobiłam. Coś takiego odrobiłam. Najgorsze będzie jakieś opakowanie na to. Na te rzeczy. Albo mogę wziąć moje własne opakowanie. O takie.
Jakie? Które?
No pokazałam.
A nie widziałam. A, to pudełeczko twoje?
No i się zmieści w tym.
No spoko.
A,
Bóg, jestem szamamem.
Szamanem?
Szamamem jestem, tak.
To jest prosty poziom. Zazdroszczę ci.
Czy ja wiem? Jak ty tam weszłaś?
Normalnie skupiam się po myszkach.
Ojej, już mamy problemy z internetem. Czekajcie, a moja myszka. Prawda? To będzie? Mam problemy z rozmową, więc ja tak, ja się z wami żegnam. Ja się z wami żegnam tutaj tak, bo jak widać mamy problemy z rozmową ja i Zuza, więc tak, oglądaliście mnie, Kofi, która właśnie ma problem z netem. No właśnie się rozłączyło. No i właśnie, no to ja się żegnam, pozdrawiam wszystkich, którzy są właśnie tutaj na liście. Nie będę wszystkich wymieniać, ale dobra, to ja dla was zginę sobie tak po tym, tak tańcząc, zginęłam. No i ja się z wami żegnam. I tak, czas nadszedł, więc ja się z wami żegnam. Pa. Ale wam macham, pa, pa.